Czas wielkiego wsparcia dla Europy. Europa wręcz otulana miłością z wielu stron, ale także i mądrością, wiedzą. Popatrzcie, że Europa realizuje bardzo ambitne cele, cele duszy. To nie są cele egoistów, to są plany wyższe dla Europy. Ale by te ambitne cele Europa mogła zrealizować, potrzebować będzie wsparcia z zewnątrz, jeśli chodzi o naukę, o wiedzę. Europa będzie szukać poza nią ludzi, firm, instytucji, które będą w stanie jej pomóc w ramach tego rozwoju, skoku cywilizacyjnego Europy. Europa sobie będzie radzić, Europejczycy będą sobie radzić, przeszkody opadną, droga do szczęścia stanie otworem. Bardzo dobry czas, jeśli chodzi o biznes, finanse. Panie w Europie tutaj mają wielkie szanse na dobre zarobki, na awanse, na sukcesy w pracy. Choć wokół Was jest bardzo dużo pięknych istot, które podpowiadają Wam, co robić, czego nie robić, jak osiągnąć sukces, jak zrealizować cel duszy, to jednak Wy i cała Europa nie słucha. Nie słucha tych głosów. Jakaś bardzo silna kobieta w Europie rządzi nią i utrzymuje w ryzach. Dla niej też jest to bardzo dobry czas. Czas praw, czas zasad. Ta kobieta pilnuje, by w Europie wszystko odbywało się zgodnie z zasadami, przyjętym prawem, by była harmonia i jedność. Siły wyższe, siły duchowe bardzo mocno ją w tym wspierają, by cel duchowy Europy się ziścił.